Duma o lesie. Las polski. Wojciech Klimaszewski. Przetrwał on burzę i w światowej wojnie ojczyzny swojej nękanej nie zdradził. Gromy i klęski przenosząc spokojnie, wciąż siły Boże na przyszłość gromadził. Sioła i miasta w kołowrocie dziejów z nieszczęsnej ziemi znikały oblicza, lecz on wciąż istniał i w głębi swych kniejów wiernie lubego strażował zacisza. W zaciszu leśnem czar echa wibruje wśród głosów światu obcemu nieznanych. W głębinach jego kryjomo nurtuje ruch tajemniczych potęg niezbadanych. W zaciszu życie cicho wokół tryska, tam niewidziane kojarzą się moce i głuche szmery jak ruchu ogniska ciemnej otchłani ożywiają noce. Tam siła twórcza cel dążeń zdobywa i wieść radosną ogłasza po lesie, a hymn zwycięski jej puszcza wygrywa i zgodnym rytmem w dal uroczysk niesie. Tam niby pomruk ogromnego tworu gdzieś w niewiadomej oddali się sroży i dreszcz bojaźni w śpiących głębiach boru leciutkim prądem młodzież leśną trwoży. A las w zadumie głębokiej wciąż tonie. Mądre wierzchołki swoje hen unosząc aż ku niebiosom i w ich cichym łonie wzrok swój ukrywa, o pomoc je prosząc.